No to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Witam Was na moim kanale Coda Zone. Słuchajcie, część z Was, osoby, które często są na streamach, które śledzą ten kanał, które czasami siedzą sobie z nami na T S-ie po, tym, po tych streamach, to te osoby wiedzą, że no jakby nie było, jestem fanem Gwiezdnych Wojen, tak. A jak wszyscy wiemy, obecnie w kinie leci sobie film Star Wars Przebudzenie Mocy. Oczywiście nie mogło mnie zabraknąć na tym filmie w kinie. Poszedłem ze znajomymi sobie do IMAXa, poczekaliśmy, aż znajdą się fajne miejscóweczki w IMAXie, żeby zobaczyć to na wielkim ekranie z zajebistym dźwiękiem, z ekstra trzy D. Generalnie polecam Wam wycieczkę na ten film do IMAXa, jeżeli chcecie się wybrać, bo naprawdę warto. No i słuchajcie, byłem ostatnio na tym filmie ze znajomkami, obejrzałem go sobie, słuchajcie, no i ten film przebudził we mnie moc, żeby nagrać sobie taki kolejny odcinek, także w tym odcinku pogadamy sobie na temat tego, co ja, fan Gwiezdnych Wojen, troszeczkę obeznany w temacie, yy, myśli o tym filmie, także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam.
No dobra, słuchajcie, jeżeli już mamy mówić o Gwiezdnych Wojnach, no to trzeba wprowadzić jakiś element, kurde, Gwiezdnych Wojen do tego odcinka. Tak bym wyglądał w masce Stormtroopera. Sprawę na początku zacznijmy od tego, że jeżeli ktoś z Was jeszcze nie był w kinie na tym filmie, a chce sobie pójść do, obejrzeć ten film do kina, to najlepiej, żeby tego odcinka nie oglądał, nie? Także kliknijcie sobie tam stop, pauza, wyjdźcie z tego odcinka, nie oglądacie go, wróćcie do niego w momencie, kiedy już będziecie w kinie, ponieważ tutaj ja wam ten film zepsuję bardzo mocno, bo będę się musiał odnieść do kilku wydarzeń z tego filmu i w ogóle do takich innych rzeczy, także spoiler alert. Taką wielką czcioną, nie? Bo generalnie, no obiecuję wam, że jeżeli obejrzycie ten odcinek, to pójdziecie już nieco inaczej nastawieni do filmu. A generalnie na pewno ten film warto zobaczyć, tak? Na pewno warto go zobaczyć w kinie, także jeżeli na niego idziecie, wyłączcie ten filmik. Wróćcie do niego, jak wrócicie z kina i w tym momencie sobie możecie obejrzeć i no zobaczyć, co ja myślę na ten temat. No dobra, słuchajcie, także skoro mamy już ten wstęp za sobą, to powiem wam tak, opowiem wam historię mniej więcej tego, jak to wyglądało, jak wyglądało to z punktu widzenia takiej mojej postaci, czyli takiego miłośnika Gwiezdnych Wojen, czyli od momentu, kiedy okazało się, że Disney wykupił prawa od Lucasa na prowadzenie tematu Gwiezdnych Wojen, co oczywiście w tym momencie zrobił się już mały szum w internetach, wszyscy się zastanawiali, czy to jest dobry pomysł, czy nie jest dobry pomysł, dlaczego Lucas tak zrobił, co Walt Disney z tym zrobi, jakie będą dalsze losy tego filmu, tak, wiadomo, że no jest to jednak duża zmiana, jeżeli prawa do takiego tytułu bierze ktoś zupełnie obcy, kto wcześniej nie miał żadnego, niczego wspólnego z tym filmem, no to wiadomo, że no coś tam się dziwnego wydarzy, tak. No ale jakby nie było, wiadomo, że każdy zwiastun, każdy fragment informacji, który pojawiał się w pewnym momencie w internetach na temat tej części, no to wywoływał całkiem, całkiem spore zamieszanie, tak. Ja pamiętam, że czekałem na każdy kolejny zwiastun, tam sobie siedziałem, oglądałem sobie te zwiastuny, sprawdzałem scenę, zastanawiałem się, w którym momencie na linii czasu Gwiezdnych Wojen ta część zostanie osadzona. Pierwsze zwiastuny nie mówiły nic na temat jak gdyby no, tych plotek, że faktycznie wracają jak gdyby stare postacie. Dopiero drugi zwiastun pokazał, że faktycznie tam będzie Solo, będzie Chewie i w ogóle będzie zajebiście, tak. Także w tym momencie no już ta informacja, że będzie, będą starzy aktorzy, nabrała jakiegoś tam większego sensu, no i zacząłem się też zastanawiać, w którym momencie No, na linii czasu, tak jak przed chwilą mówiłem, ten film będzie się klasować, ponieważ no, w moim życiu przerobiłem coś około stu pięćdziesięciu, nawet przeszło książek na temat Gwiezdnych Wojen, także no jestem jakieś tam trzydzieści coś lat po wydarzeniach z no, tej pierwszych y, trylogii, które wy znacie wszyscy. Ja generalnie nie chciałem sobie psuć tego filmu, także tak nie szperałem, nie czytałem, nie wnikałem, nie szukałem informacji. Chciałem sobie po prostu pójść do kina, jak taki człowiek na nieświadomce, w ogóle siąść sobie w tym fotelu, obejrzeć ten film i dopiero wyciągnąć na jego temat jakieś tam wnioski, tak? I powiem wam, że i w tym momencie siadam sobie do kina, słuchajcie, wiem, że będzie Chewie, więc myślę sobie, to musi być gdzieś wcześniej, bo wiadomo, a może nie wiadomo, ale Chewie umiera, tak? Spada mu na głowę słońce w pewnym momencie, także no, moment pojawienia się Chewiego w, w ogóle tych zwiastunach sugeruje, że te wydarzenia mają miejsce jakieś tam do dwudziestu lat po tych znanych trylogiach, tak? Jednak okazało się, że nie. No i co w tym momencie, kurwa, się stało? Słuchaj, pada informacja, że wydarzenia mają miejsce trzydzieści lat po tym wszystkim, co znamy z pierwszych trylogii i powiem wam, że w tym momencie pff, mózg rozjebany, nie? Okej, jak to się stało? Co się kurwa odpierdala, nie? Jeżeli jesteśmy trzydzieści lat po wydarzeniach z tej drugiej trylogii, no to Chewie pięć lat wcześniej, czy coś koło tego, dostał planetą w głowę, a w zasadzie słońcem w głowę, bo został na planecie, na którą spadło słońce. Hello, tak? I oczywiście w tym momencie Solo jest rozpaczony, stracił swojego najwierniejszego przyjaciela, o śmierć tą obwinia swojego syna i uwaga, nie jest to Ben, ale o tym za chwilę. Także wiecie, no rozjazd się zrobił już na samym początku filmu, bo takie małe ale myślę sobie, dobra, pal to licho, może to jakoś, kurde, skutecznie wytłumaczą. Może po prostu powiedzą, że nie wiem, no Solo przecież był tam później na Kashyyyku, tak, jakiś tam członek y, rodziny Chewbacki powiedział, że on przejmie ten dług, y, życiowy dług wdzięczności, czy jak to tam się tam nazywało, whatever, ale Solo się z tego wykaraskał w jakiś tam sprytny sposób, także no okej, może wrócił, może tam jakiś inny, kurde, Chewbacca się pojawił, tak, który no jest przez przypadek podobny do tego prawilnego Chewbacki, chuj wie, no who cares, mówię, oglądam dalej, nie będę się stresować, nie? No i jest rozpierducha, okazuje się, że syn Solo i Lei jest zły. No okej. Tak daleko jeszcze nie doszedłem, ale z tego co mi wiadomo, to faktycznie jeden z synów, jeden z synów Hana i Lei faktycznie przechodzi na ciemną stronę, zostaje tam Sithem i robi rozpierdziel w galaktyce, tak? Dzieją się różne dziwne rzeczy, ale w momencie, kiedy spotyka się Solo i na jego ścieżce staje syn, by the way, serio, wybrali takiego aktora na Sitha? No dobra, może to nie był Sith, tak? Może to był taki uczeń ciemnej strony, zwiedzony przez kurde mistrza, ale do jasnej cholery, czy ten gość musi naprawdę wyglądać jak taka pizda? Masakra, naprawdę. Zawsze ci kurde lordowie zła wyglądali jak kawał skurwysyna, tu wychodzi taki pizduś w czarnej czuprynce i po prostu mówi, że jest zły. No kurwa, jak patrzyłem na niego, to miałem ochotę mu jebnąć. W każdym odcinku Gwiezdnych Wojen ten zły charakter zawsze wygląda jak taki Badass. A po prostu patrzysz na tego kurde gościa i on jest no po prostu pizdą. Ma bujną fryzurkę, wygląda jak gościu kurde z pryszczem na ryju i no nie wiem, no on jest przeraźliwy, był faktycznie zajebiście, no może nie przerażający, ale zajebiście wyglądał kiedy, do czasu, kiedy nie ściągnął tej maski. Później to już po prostu rozpacz. No i ta zajebista scena, kiedy sobie spotyka się Solo ze swoim synem, ja sobie myślę, tak dobra, spoko, podejdzie do niego, powie, Jacen, co ty odpierdalasz, nie? A gościu staje i Ben! Jaki kurwa Ben? Ja pierdolę. Kilka faktów dla wyjaśnienia tego całego zamieszania. Także słuchajcie, w książkowej wersji Gwiezdnych Wojen, tych dalszych zatwierdzonych wydarzeń, Leia oraz Han mają trójkę dzieci, tak? To są bliźnięta, Jacen i Jaina. Jaina jest starsza tam o jakieś tam pięć minut, Jacen rodzi się później, tak? I później, no, mają jeszcze małego Anakina. No i zajebiście, mają trójkę dzieci, one sobie tam rosną, są silne w mocy i w ogóle jest ekstra. Ben. Dziecko silne mocą Ben również pojawia się w książce, ale uwaga, no jest to syn Luka, tak? Luka i Mary Jade. Mara Jade to taka prawa ręka Imperatora, której generalnie biegała sobie po całej galaktyce i miała no całkiem spore możliwości, tak? I generalnie jak gdyby jej celem było zabicie Luka. Koniec końców wiadomo, kto się czubi, ten się lubi. Wyszło na to, że się hajtnęli i spłocili sobie małego Bena, także Ben oczywiście pojawia się, ale jak gdyby jest synem <laughs> zupełnie kogo innego. Nieważne, no już myślałem po prostu, że pierdolne, spoko. I tak szczerze powiedziawszy, w tym momencie to tak sobie siedziałem już troszeczkę bardziej skwaszony na tym filmie, bo po prostu, no kurwa, nic się nie zgadzało, nie? Totalnie nic się nie zgadzało. Są wydarzenia, które się ciągną przez ileś tam lat, tak? Staję po prostu z dwieście książek na ten temat. Ludzie doczytają, ludzie dochłoną. Ja jestem jedną z takich osób, idę sobie na film i patrzę na wydarzenia, które po prostu nie miały miejsca. Nie miały prawa mieć miejsca. Nie zaistniałyby. Co mogę sobie pomyśleć w takim momencie o tym filmie? No, że po prostu kogoś popierdoliło. Ja rozumiem, że Lucas wyprzedzał kurde Disneyowi licencję na ten film, także oni stwierdzili, że słuchajcie, my jesteśmy nowym lwem w okolicy i zapierdolimy wszystkie kociaki po prostu po kolei, spłodzimy swoje. I oni sobie, jak się okazało, bo później powróciłem sobie do domu i powiedziałem sobie, muszę to sprawdzić, bo kurwa, no po prostu pff, może oni mieli faktycznie czwarte dziecko. Może, ale do jasnej cholery chyba jednak nie. No i faktycznie chyba jednak nie. Jak to zrobił Disney? Disney po prostu powiedział, że dobra, to była ta pierwsza trylogia, my ją zatwierdzamy. Była druga trylogia, też ją zatwierdzamy. Później my robiliśmy bajki na Cartoon Network, to je też zatwierdzamy, ale to, co było później i co zrobili ludzie od George'a Lucasa, ciach bajera, odstawiamy na bok, to tego nie było. To nie istnieje. My wam powiemy, jak, jakie były prawdziwe losy bohaterów. Czyli generalnie ujebali całą historię czterdziestu następnych lat i stwierdzili, że to takie tam legendy, takie tam bajdurzenie, tak nie było. I oni to zrobią lepiej. I oni to zrobią od początku i po swojemu. Także, no kurwa, troszeczkę jakbym dostał w twarz. Także szczerze powiedziawszy, jak siedziałem tam pod koniec w filmie, to byłem taki sceptycznie nastawiony do tego odcinka. Bardzo mocno. Wracałem taki troszeczkę rozżalony, nie powiem, z tego kina, bo po prostu rozjebało mi umysł to, co oni tam zrobili, tak? Wróciłem, posiedziałem, poczytałem, sprawdziłem co i jak.
I powiem wam, że teraz obecnie to już troszeczkę odetchnąłem, stwierdziłem okej, takie są prawa rynku, jeżeli ktoś kupuje do czegoś prawa, to ma prawo zrobić tym cokolwiek chce, tak, także zobaczymy, co z tego wyniknie dalej, tak. No ale generalnie, żeby nie mówić o tym filmie cały czas źle, powiem wam to, co mi się podobało w tym filmie. Wydaje mi się, że Walt Disney nie zrobił tego na swój sposób, tak. Nie czuć takiego disneyowskiego filmu, no poza może tym Lordem Ciemności, który wygląda jak pizda, jak mały księżunio wykopany z domu, bo kurwa wyglądał jak ta cipa, ale generalnie poza tym jest bardzo dużo rzeczy dobrych, które mogę powiedzieć o tym filmie. Dlaczego właśnie powiedziałem na początku, że warto ten film zobaczyć? Powiem wam tak, ten film swoje trwa, ale nie czuć tego czasu. Siedzisz sobie na tym filmie i tam cały czas jak gdyby jest akcja, tak? W starych Gwiezdnych Wojnach Lucasowych to tam było dużo jakiejś tam polityki, biegania i tam tłumaczenia i pieprzenia i w ogóle. A tu w zasadzie mamy cały czas jakąś akcję, tak? Może nie zawsze wartka, może nie zawsze jest to walka, ale zawsze coś się dzieje. Bardzo mało tam się odbywa takiego typowego polityczne, politycznego bajdorzenia, dlatego ten film tak fajnie szybko wchodzi. To, co mi się zajebiście spodobało, to chociażby podejście do zagadnienia mieczy świetlnych, promieni lasera i tak dalej, tak dalej, czyli wszystko, co było związane z strzelaniem i używaniem mieczy, tak. Do tej pory zostaliśmy przyzwyczajeni, że miecz świetlny to jest taki jarzący się pręt, który po prostu się świeci i tyle. Natomiast w każdej książce ostrze laserowe jest opisywane jako taki pozostający ciągle w ruchu, no widać, że to światło żyje, tak? No i w tym filmie jak gdyby udało mi się to pokazać, tak? Ten miecz świetlny nie jest takim pięknym, wyciosanym promieniem wychodzącym z jakiegoś tam owalnego czegoś, tylko po prostu, no widać, że ten płomień, to ostrze żyje swoim własnym życiem, to cały czas się tam tli, kotłuje, buzuje i stąd to buczenie. To mi się zajebiście spodobało. Druga sprawa, która zasługuje na, na plus, tak, to chociażby też podejście do tych wiązek laserowych. To już nie jest teraz taki mały, cieniutki, taki ten, taki świecący na oko, taka żaróweczka, która leci, tylko też widać, że to jest takie skupienie energii, że jednak coś tam się dzieje, jest tam jakaś siła, która drzemie, tylko czeka, żeby w coś trafić, to zrobi takie <sniffs> Kolejna rzecz na plus. W końcu okazuje się, że Chewie ma giwerę, która ma moc. Wcześniej biegał sobie z tą kuszą, robił takie pium, pium, pium i tam wszystkich zabijał, nie? Jeszcze tak dostał i padali. Teraz w końcu widać, że no jednak no jest to kusza wielkiego skurwysyna o wielkiej mocy, tak? Jak on tym w coś trafi, to tak jakby ten ktoś dostał przynajmniej kurwa z wyrzutni rakiet. Wypierdalanie po prostu na ścianę, tak? I tak powinno być, bo w sumie taką moc miała ta kusza. Także tutaj brawo. W końcu okazuje się, że szturmowcy potrafią strzelać, potrafią latać i to całkiem nieźle. Nie rozbijają się jak te patałachy po prostu wszędzie, gdzie popadnie. Są szturmowcami, są wyszkoleni do tego, żeby no jednak gdzieś tym laserem trafić, a nie wychodzą i takie bang, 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 a sobie stoi przed nimi, nie? No nie, teraz potrafią kurde już przypierdzielić prosto w łeb. Także spoko. Fajnie wyglądają te fightery, zajebiście zrobione są X-Wingi, to na plus. Podoba mi się też ten pomysł mobilności tego małego naszego yy, przyjaciela robota, który tam spierdziela z tą całą mapą.
Mapą, kurwa. Ja pierdolę mapą. No ucieka z takim małym fragmentem mapy, nie? On się tak toczy fajnie, elegancko to jest zrobione, super ekstra, tylko wiecie co? Jednak mimo wszystko przyzwyczaiłem się do tego, że jest R dwa D dwa, który robi takie coś, a nie robi takie... Także tu mogli zostawić stare dźwięki, kurwa, tego robota, bo były naprawdę fajne. Tak swoją drogą wiecie, kto jest najbardziej wulgarną osobą w historii całego kina? R dwa D dwa. Każda jego kwestia została ocenzurowana. No a także robot też mi się w sumie spodobał. Co wam mogę powiedzieć więcej? Planeta, która jest przerobiona na narzędzie zagłady. No nic nowego, tak, w realiach Imperium wiadomo, że oni zawsze mieli Gwiazdę Śmierci, później mieli większą Gwiazdę Śmierci, a teraz mają planetę śmierci, która jest cztery razy, pięć razy większa od Gwiazdy Śmierci. Zajebiście. W następnym odcinku, słuchajcie, będą mieli Galaktykę Śmierci. Spoko. Motyw broni fajny, ściąga sobie energię słońca i tam w ogóle wystrzeliwuje sobie to w planetę. Okej, spoko, nie ma problemu, ten płomień sobie może lecieć przez pół galaktyki, trafiać w planetę i ją rozpieprzać, tylko niech ktoś mi pokaże układ słoneczny, który ma kilka zamieszka... Kilka? Chyba ile tam było? Pięć? Sześć zamieszkanych planet, które dostają, kurde, jedna po drugiej tym promieniem? Eee, no chyba nie. Ciężko mi jest nie oprzeć się również pokusie, żeby powiedzieć wam o tym, że szturmowcy nagle ni stąd ni zowąd, nie wiem dlaczego, ale dostali walkie-talkie. Ale tak mi się wydaje, bo o ile wcześniej te komunikaty tam delikatnie jak gdyby było słyszeć gdzieś w tle, o tyle teraz to po prostu te kaski mają głośniki wbudowane na zewnątrz i robią emisję fal na zewnątrz. Okej. Wszyscy wiedzą, kurwa, jakie są meldunki, jaki jest plan? Zajebiste. Podoba mi się to. Czarno-białe blastery? Seriously? Czarne wyglądało niebo lepiej. Ach, chuj z tym. I jeszcze ta scena, kiedy gościu spierdziela w tej swojej skorupie szturmowca, tym T i się rozpieprza na pustyni i wychodzi z tej skorupy. No po prostu ja nie wiem, o co w tym chodzi, słuchajcie, ale o ile mnie pamięć nie myli, a czytałem parę książek poświęconych szturmowcom, to te skorupy, słuchajcie, to one klimatyzowane były, nie? I oni tam mieli całą masę rzeczy podtrzymujących życie, nie? I generalnie mieli w kaskach nie tylko filtry pyłowe, ale również przeciwko tym trutkom, wbrew temu, co powiedziano w filmie. No nie wiem, może to były jakieś tam specjalne rodzaje tych skorup przeznaczone tylko do jakichś wybitnych szturmowców, a może chodziło o wszystkie. Wydaje mi się, że chodziło o wszystkie, ale mogę się mylić, także jakby co, poprawcie mnie w komentarzach. Ale z mojej wiedzy wynika, że gościu popełnił najgorszy błąd w życiu, wychodząc z tej skorupy na środku pustyni. Pojawia się Luke Skywalker, wrócił! <laughs> Ha, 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 na trzydzieści sekund. Zajebiście. Dodatkowo można by się było troszeczkę czepić do dialogów, tak, no bo generalnie spotykają się ludzie sobie nieznani i wiadomo, że jest wartkatka i akcja i że oni spieprzają, biegną, kurwa, robią rozpierdol, ale no mimo wszystko mogliby pogadać ze sobą troszeczkę więcej i troszeczkę bardziej sensownie. I generalnie narada przed atakiem na planetę śmierci, słuchajcie, polega na tym, że tutaj to ta planeta ma takie coś, co jak to uszkodzimy, to będziemy mogli rozpieprzyć to i wtedy to w ogóle... Okej, proste, let's do it, nie? I poszli. No kurwa, serio? Ja rozumiem, że w każdej części jak gdyby jest pokazane, że rebelia to rebelia, oni tam nie mają jakiejś tam nieskończonej ilości broni i w ogóle i tak dalej, dlatego atakują małymi grupami, to są zawsze jakieś takie precyzyjne ataki i bla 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 bla, no ale kurwa, naprawdę, zawsze pod koniec przynajmniej pojawia się jakaś tam walka kilkunastu okrętów i w tym tak zwanym międzyczasie ktoś tam atakuje jakąś wielką gwiazdę śmierci i ona robi puf, nie? I wtedy walka się tam kończy, oni wygrywają, jest cacy. No w tym przypadku to tam atakowało kilka X-Wingów, planetę śmierci, kilkanaście X-Wingów.
To tak jakby przypuścić atak na Stany Zjednoczone przy pomocy czterech komandosów. Są też plusy dialogów, słuchajcie, jest bardzo fajnie wyważona e, liczba jakichś tam takich dowcipów sytuacyjnych, takich tam gagów, śmieszków, heheszków, że naprawdę siedzisz, oglądasz to i robisz takie chłe, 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 tak, bo, bo po prostu jest śmiesznie. Bardzo fajnie. Wartka akcja, czasami jest śmiesznie, efekty są zrobione zajebiście, naprawdę. To im trzeba przyznać, że siedziałem po prostu oczka w pięć złotych, nie? Okularki oczywiście założone do trzy D w IMAXie, no zrobiło taką robotę, że pozamiatało. Dla samych tych efektów naprawdę warto pójść do kina i sobie to zobaczyć. E, dla tej akcji, dlatego jak oni to tam zrobili. Jest dużo takich uśmieszków jak gdyby w kierunku starych Gwiezdnych Wojen, nawiązań ze scenami, jakimiś tam lokacjami, a wyposażeniem chociażby Sokoła Millennium. I jest też takich duży, dużo nowych dodatków, takich wnoszących coś świeżego do, do gatunku, także to na bank warto zobaczyć na dużym ekranie, najlepiej w IMAXie, jeżeli macie taką możliwość, bo no to robi robotę, tak? trzy D w IMAXie, no kurwa, to trzeba zobaczyć. Ale czy tak naprawdę, kurde, to był dobry pomysł, żeby rozpieprzyć po prostu całą tą historię, która do tej pory powstała? Przecież tam jest taki, taka sieka i rozpierdol, słuchajcie, w książkach. Tam jest cała masa zajebiście barwnych, dobrze zrobionych postaci. Tam się dużo dzieje. Tam już, słuchajcie, dochodzi do tego, że nie ma czegoś takiego jak walka pomiędzy Imperium i, i Rebelią, tak, bo tam jest Nowa Republika, e, później to jest przeinaczone jeszcze inaczej, jeszcze inaczej, oni tam się cały czas kimś pieklą. Pojawia się ktoś, tak, tak zajebista postać po prostu, jak Admirał Thrawn. I jeżeli oni tego nie wprowadzą do jakiegoś tam odcinka u siebie, to psz, i cała masa innych postaci, tak. Obecnie Imperium i Republika, Imperium i Republika, one się zupełnie inaczej nazywają, ale nieważne. Walczą ze wspólnym wrogiem, tak. Przyleciało sobie tam za naszej galaktyki pojebusów, takich religijnych fanatyków, którzy oczywiście twierdzą, że ich religia jest jedyna słuszna, a wszyscy to innowiercy i trzeba ich po prostu wpieprzyć w planetę prosto w słońce, złożyć w ofierze, w ofierze dla bogów. To jest mniej więcej takie, hmm, coś, z czym mamy do czynienia obecnie teraz na Ziemi, także spoko. Naprawdę jest mocny rozpierdol, no dzieje się, jest gruba rozpierducha, siepa, fajnie się to czyta, zajebiście by to było obejrzeć, ale oczywiście Disney powiedział, że on ma to w dupie i zrobił sobie to po swojemu. Co mnie też rozpierdoliło w tym filmie, to główna bohaterka naszego wątku Jedi. Wyobraźcie sobie, jakie to jest nieuczciwe. Okazuje się, że przez cały czas trwania Gwiezdnych Wojen Lucasowych, jeżeli ktoś zaczyna władać mocą, to potrzebował lat szkoleń, żeby dojść do perfekcji. No nie było tak łatwo władać tą mocą, tak? Najpierw było się takim małym nikim, który siedział sobie tam i się szkolił w Akademii Jedi, jeżeli został od kołyski wyrwany rodzicom, przekazany do zakonu i tam się szkolił pod okiem swoich mistrzów. Później, jeżeli się wykazał, to jakiś mistrz, tudzież rycerz brał go na swojego padawana i w tym momencie on sobie latał z nim po całej galaktyce, robi jakieś dziwne rzeczy u boku swojego tam mentora, którego tam uczył, uczy, wiadomo, tak samo miał Lucek, no wszyscy tak mieli, nawet Yoda tak miał, zajebiście, nie? Dopiero później jak się ten ktoś wykazał, zostawał sobie rycerzem Jedi, dopiero później, jeżeli się wykazał jeszcze bardziej, zostawał mistrzem Jedi i w ogóle miał wtedy tam jakieś inne zadania, tak? Otóż nie w wersji Walta Disneya. Walt Disney wyszedł z założenia, że nasza księżniczka po prostu w pewnym momencie ogarnie moc.
Ja rozumiem, że ta laska mogła co nieco słyszeć o mocy, ale przez cały czas mówi na zasadzie moc? To ona istnieje? Rycerze Jedi są prawdziwi? To wszystko kurwa jest realne? I Han Solo mówi tak, niestety to jest realne, też to nie wierzyłem, ale tak jest. I co? I w tym momencie laska stwierdza, okej, to ja będę Jedi. No laska po prostu ni stąd, ni zowąd zaczyna władać cudzymi umysłami, potrafi sobie przywołać miecz świetlny do siebie i w ogóle robi cały tam rozpierdol. Pokonuje syna Hana Solo, Bedesa, no niemalże kurde Sitha, ciemnego Jedi, z wyszkoleniem kilkunastoletnim pod okiem Luke'a Skywalkera. I on sobie nie jest w stanie poradzić z laską, która od pięciu minut dowiedziała się, że jest w stanie powiedzieć e, odkujesz te kajdany i wyjdziesz sobie stąd w pizdu i zostaw pistolet. I gościu sobie poszedł, tak zrobił, nie? A później sobie przywoła miecz i nagle rozpierdala takiego gościa. Seriously? Nie ogarniam tego. Ja rozumiem, że ktoś może być silny mocą, ale kurwa nie do takiego stopnia, że bez przeszkolenia i bez niczego robi sobie takie i nagle staje się kurwa mistrzem. No kurwa po prostu no nie. Dlatego wierzcie mi, jeżeli wam powiem, że w tym odcinku naprawdę jest bardzo dużo rzeczy, do których ciężko się jest nie dojebać. Ale pomimo tego cały czas jest to kawał zajebistego filmu. Uwierzcie mi na słowo, naprawdę. Mi, fanatykowi Gwiezdnych Wojen, ten film się spodobał, tak. Pomimo tego, że no naprawdę mnie troszeczkę rozczarował, to całość tego obrazu mimo wszystko jest zajebiście taka, wydaje mi się, stonowana, fajnie zrobiona i warto na ten film pójść do kina. Ja teraz już się troszeczkę odcinam od tego całego zamieszania, tych moich pierwszych emocji, które tam się pojawiły w mojej głowie, kiedy siedziałem sobie w kinie przed ekranem i sobie stwierdziłem, poczytałem sobie, stwierdziłem, że muszę się dowiedzieć, co tam się kurwa wydarzyło i dlaczego. I okazało się, że zrobili tak, a nie inaczej. I stwierdziłem sobie, dobra, chuj, pal go licho, nie? Ja tak czy siak pozostanę wierny swojej serii i dokończę wszystkie te książki, które mi zostały. Nie zostało tego wiele, więc sobie poczytam, zobaczę, jak George chciałby, żeby to się potoczyło, tak. Jakby nie było, na bank też pójdę na kolejną część Gwiezdnych Wojen, ponieważ no jest to kawał dobrego kina, tak. Zajebiste efekty, naprawdę. Fajnie to jest wszystko zrobione, wartka akcja, to wszystko fajnie leci, lekko wchodzi, fajnie się to ogląda. Dla osób, które nie są tak spaczone tą historią jak ja, to będzie zajebiste kino. Na bank, uwierzcie mi. Wy tam pójdziecie i wy tam nie znajdziecie żadnego nieporozumienia. Dla was wszystko będzie miało logiczny ciąg, tak? Bo jakby nie było, no jest to pewnego rodzaju kontynuacja tego, do czego przywykliście i do tego, co prawdopodobnie widzieliście przed tym filmem, bo oczywiście teraz sobie przeglądali te wszystkie sześć poprzednich części, żeby być na bieżąco. Pójdziecie do kina i wam się wszystko ładnie później złoży, nie ma żadnego rozjazdu z rzeczywistością, musielibyście czytać tak ze sto książek, żeby powiedzieć, coś tu kurwa nie gra. Także serdecznie go wam polecam. Jeżeli nie interesujecie się tą serią i tak idźcie do kina, zobaczcie sobie to dla efektów. Jeżeli lubicie Gwiezdne Wojny, tak jak ja lubię na przykład, no nie wiem, Władcę Pierścienia na zasadzie okej, wyszedł nowy film, pójdę sobie do kina zobaczyć, bo to fajne widowisko, to czemu by nie, widziałem wszystkie poprzednie części, więc pójdę sobie też zobaczyć Hobbita. Jeżeli tak podchodzicie do tego zagadnięcia, idźcie sobie na ten film koniecznie, jest zajebisty. Jeżeli jesteś takim troszeczkę spaczonym człowiekiem jak ja, nastawcie się na to, jeżeli jeszcze to oglądacie, to nastawcie się na to, że po prostu troszeczkę was to rozczaruje, ale mimo wszystko nie załamujcie się, bo film jest i tak fajny. Także mordy, jeżeli go już widzieliście, to zostawcie na dole komentarze, powiedzcie, co wy sądzicie na temat tego odcinka, na temat tej części. Na Instagramie już widziałem, że ktoś mi napisał, że jego zdanie była to najgorsza część, więc będziesz miał teraz okazję napisać dlaczego. Ja swoje zdanie przedstawiłem. Zobaczę, jestem bardzo ciekawy tego, co wy powiedziecie na temat tego filmu, ponieważ no wiecie, no ja do niego podchodzę tak jak podchodzę, dlatego, że no wiem to, co wiem, jak wy do tego filmu podeszliście i jakie wrażenie na was zrobił. Zostawcie to proszę w komentarzach na dole, tak, ja sobie to chętnie poczytam. Wydaje mi się, że zbuduje się jakaś ciekawa tam Konwersacja. No i co? Standardowo w tym odcinku to było na tyle, także jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę, zostawcie komentarz, tak jak wam mówiłem. Jeżeli jeszcze nie subujecie tego kanału, a chcielibyście zobaczyć więcej takich filmów, to zasubskrybujcie, możecie sobie tam jeszcze wbić na mój trzeci kanał Coda Live, tam są jakieś streamy, live'y, będziecie mogli sobie tam dostać informacje, że akurat w coś sobie gramy i o czymś sobie gadamy, także zachęcam was do subskrypcji i standardowo widzimy się przy, przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Subskrybuj Kodę, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.